Siedzi przy niej jak przy brzegu, gdy morze pamięci cofa się i znika. Jej dłonie znają każdy oddech, liczą ciszę, jakby to był rytuał w oczach. Mamy migawki, małe okna, przez które czas przychodzi i znika. Nagle znów śmiech, niby pamięć, która przysiadła na progu. Potem znów pustka, jakby ktoś zgasił światło.
Nie każdą przeszłość można ocalić, ale każdą chwilę można przeżyć razem.
Córka zna imiona dawnych dni, zapach chleba, pianę kołysanek, ale dziś mówi prosto, tu i teraz, składa świat z drobnych gestów. Kubek ciepłej herbaty, koc, pociągnięcie włosa, bo pamięć pęka jak cienkie szkło. A ona zbiera kawałki, żeby mama nie skaleczyła się o noc. Płacze po kryjomu nie z winy, lecz ze zbyt ciężkiej miłości, której tempo bije teraz w rytmie czuwania. W kątach mieszkania, ale jej obecność przegania go lampą włączoną na zawsze.
Nie każdą przeszłość można ocalić, ale każdą chwilę można przeżyć razem.
Kiedy mama nie poznaje, córka siada przy niej i opowiada świat od nowa. O imionach, które kiedyś były zaklęciem, o dłoniach, które tkały schody do domu. Mówi powoli, jakby każde słowo miało ratunek w sobie.
I mama czasem uśmiecha się, jakby coś z dawnych dni zapukało do drzwi. Są chwile, gdy mama staje się kimś innym, a córka przyjmuje tę przemianę jak święto niespodziewane. Bo być to trwać przy drugim, nawet gdy on odchodzi krok po kroku. Pilnuje jej dni i nocy jak ogrodnik przy roślinie, która traci liście, ale wciąż kwitnie, jeśli ktoś ją podleje.
Nie każdą przeszłość można ocalić, ale każdą chwilę można przeżyć razem.
Gdy noc przychodzi i pamięć krąży jak zamglony ptak, ona czuwa, dłonie na ramieniu jak kotwica. Nie obiecuje odzyskania przeszłości, bo wie, że nie jest to w jej mocy. Obiecując tylko jedno, obecność tak stała jak oddech. I w tym trwaniu łagodność przemienia ból. Łzy są częścią modlitwy, każda z nich nazywa imię mamo. Córka mówi ciszą, dotykiem, pieczołowitą obecnością. Jestem przy tobie i będę do końca, bo miłość nie pyta o pamięć, ona pamięta za dwoje. I nawet jeśli świat mamy raz po raz się rozpuszcza, jej obecność rysuje brzeg, przy którym mama może znów zająć miejsce. Niech ta noc będzie świadkiem, że ktoś trzymał jej rękę, aż zapadnie świt.
Trzymam twoją dłoń, choć czas ją rozplata. Jestem twoim światłem, gdy gaśnie świat. Jeśli zapomnisz imię i dom, moja miłość będzie pamiętać za nas. Moja miłość będzie pamiętać za nas.
Nie każdą przeszłość można ocalić,
Przeżyć razem.
Nie każdą przeszłość można ocalić, ale każdą chwilę można przeżyć razem.